Jesteśmy dzisiaj na budowie kolejnego domu szkieletowego. Tym razem jest to dom z poddaszem użytkowym według projektu typowego, gotowego, zakupionego przez inwestorów na rynku o nazwie ARKLOW. Postaram się za chwilkę pokazać kilka szczegółów tej konstrukcji budowanej w tym momencie i opowiedzieć nieco o tej inwestycji. Bryła architektoniczna domu to tak zwana nowoczesna stodoła. W zasadzie budynek składać się będzie z dwóch tego typu brył. Ta mniejsza bryła, którą za chwilkę pokażę, była pomieszczeniem gospodarczym i wiatą, również z możliwością wykorzystania poddasza na strych. Tutaj inwestorzy zadecydowali inaczej, chcą dwustanowiskowy garaż i miejsce, i dużo miejsca w zasadzie, bardzo dużo do przechowywania, co też za chwilkę pokażę. Dodam może jeszcze, że taki dom typu nowoczesna stodoła charakteryzuje się dachem dwuspadowym o kącie nachylenia 40 bądź 42 stopnie, wąskim okapem, no i licznymi przeszkleniami. Przejdę przez drzwi główne i opiszę poszczególne pomieszczenia. Teraz wchodzimy do przyszłego holu. Po lewej stronie mamy garderobę, przyszłą garderobę, niewielką, ale zupełnie wystarczającą na wierzchnią odzież. Będzie to bardzo praktyczne i wygodne pomieszczenie. Odzież nie będzie musiała wisieć na wieszakach gdzieś tutaj w tym holu, a będzie schowana sobie, czekała na odpowiedni moment. W tym miejscu powstanie łazienka gościnna. Ona jest przydzielona ścianką, ponieważ za nią znajdować się będzie pomieszczenie techniczne, stosunkowo niewielkie, ale nie musi być duże, ponieważ tu zmieści się z pewnością pompa ciepła, która będzie ogrzewać dom, oraz rekuperator i terma do ogrzania wody użytkowej. W oryginalnym projekcie to pomieszczenie, jeszcze wyjdę, żeby było lepiej widać, jest pomieszczeniem gospodarczym w całości. Tutaj też na życzenie klientów po pewnej modyfikacji znajdować się będzie również łazienka. W tym miejscu, pokazuję to w kadrze, znajdować się będą schody prowadzące na poddasze użytkowe. Będą to schody zabiegowe. Obok klatki schodowej widać już otwór drzwiowy przyszły, który prowadzić będzie nas do pomieszczenia, które w projekcie określone jest jako gabinet. Znajdować się będzie bardzo piękne, duże okno z widokiem na przyszły ogród, ogród leśny z pewnością, no sprzyjają ku temu warunki.
W ogóle dom ten będzie charakteryzował się bardzo dużymi przeszkleniami. Naprawdę będzie widny i bardzo dobrze, ponieważ drzewostan jest dosyć intensywny. Ja może postaram się uchwycić ten salon z szerszej perspektywy, żeby było widać jego wielkość. On jest bardzo duży. W tle, tutaj, dokąd podążam, widać przyszłe pomieszczenie kuchenne, właściwie aneks kuchenny, całkiem przyzwoitej wielkości, obok którego znajdować się będzie taka oto spiżarnia. Za chwilkę wejdę na górę i zaprezentuję wnętrza poddasza. No i znajdujemy się na poddaszu użytkowym budynku. Jesteśmy dokładniej mówiąc w holu. Tutaj jest otwór schodowy. W tym miejscu znajdować się będzie jedna z czterech sypialni tej kondygnacji. Znajdować się będą w niej drzwi prowadzące na strych. Tu kolejna sypialnia, sypialnia frontowa z dużym przeszkleniem, również z oknem połaciowym, z widokiem na podjazd. Przejdźmy dalej do kolejnych pomieszczeń. Tu będzie właśnie łazienka, a tutaj dwie kolejne sypialnie znajdujące się z tyłu budynku, ta od strony wschodniej i kolejna od strony zachodniej. Wróćmy jeszcze na chwilę do pierwszej z prezentowanych sypialni. To tu będą znajdować się drzwi prowadzące na strych. Jak widać, będzie to duża powierzchnia, około 30 metrów kwadratowych. Prace konstrukcyjne zajmą jeszcze około 7 dni roboczych. Następnie kolejnym etapem będzie rozprowadzenie instalacji elektrycznej oraz wykonanie instalacji wodno-kanalizacyjnej wewnątrz budynku, co zapewne pokażę na kolejnym filmie.